Osiem stanowisk do pobierania krwi ustawionych na czas wampiriady w Odnowie i wszystkie zajęte. Studentów U M K, jak widać, nie trzeba namawiać do oddawania krwi. Większość z tych młodych ludzi robi to już po raz kolejny.
Głównie chodzi o chęć pomocy innym. Już to już mój drugi raz na Wampiriadzie i podobało mi się ostatnim razem, dobrze się czułam. To wcale nie jest tak, że człowiek od razu cały dzień jest bardzo, bardzo źle się czuje.
Myślę, że jest pożyteczna jak najbardziej. Yy, Oddaję krew dlatego, że na przykład mogę też również potrzebować kiedyś. Także myślę, że jest jak najbardziej potrzebna akcja.
Tak naprawdę po to, żeby pomóc, tak? Żeby oddać krew, może komuś się przyda bardziej niż mi <laughs> w tym momencie i tak się szybko odtworzy, więc może po prostu komuś pomogę.
Wampiriada jest największą w Polsce kampanią promującą oddawanie krwi w środowisku akademickim. Przeprowadzana jest zawsze dwa razy w roku, jesienią i wiosną.
Działamy pod hasłem w tym biegu nie ma przegranych, co oznacza, że łączymy się nie tylko z krwiodawcami, ale także z ofiarami, ale także postanowiliśmy w tym roku zjednoczyć U M K i odezwaliśmy się z prośbą o pomoc do Collegium Medicum, gdzie została udzielona, zostało udzielone wsparcie nam i została nawiązana współpraca, która mam nadzieję, że w przyszłości będzie się rozwijała.
Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa toruńską Wampiriadę ocenia jako największą tego typu akcję w województwie kujawsko-pomorskim.
Ta akcja tutaj pod hasłem Wampiriada jest największą akcją na terenie naszego województwa. Na takiej jednorazowej akcji przychodzi około od dwustu do trzystu osób. Młodzież ma tą świadomość, że jedyną fabryką produkującą krew to jest nasz ludzki organizm.
Krew szczególnie potrzebna jest w okresie wakacyjnym. Wampiriada daje każdemu szansę, aby podzielił się z innymi tym, co najcenniejsze – krwią, która w wielu przypadkach jest niezastąpionym lekiem ratującym ludzkie życie.